Jest tu wręcz absurdalnie spokojnie. Do tego stopnia, że tu się nic nie dzieje. Ale to może i nawet pozytywnie. Jest tak bardzo spokojnie, jest cicho, nie wiem, nie gra jakaś muzyka. Jedyne co, to my trochę słyszymy tam y, jakąś pioseneczkę z karuzeli. Nawet wieczorem tu jest tak, że to nie jest tak, że nie ma ludzi. Ludzi jest nawet bardzo dużo, młodych. Wychodzą i siedzą w jakimś barze na przykład, popijają sobie aperolka, mają pieska na kolanach i rozmawiają. I tyle.
I tu jest tak zachowana kultura, że tych ludzi to w sumie nie słychać za bardzo. Nawet jak oni siedzą w tych barach, no to nie jest tak jak u nas, że słychać jakieś głośne śmiechy, jakieś takie głośne rozmowy. Tutaj po prostu cichutko, wszystko na spokojnie.
Każdy robi sobie coś swojego.
No.
Jeżeli chodzi o jakieś takie atrakcje, no to tutaj też za bardzo <laughs> nie ma, nie ma nic takiego spektakularnego.
No tak, ten park jest jedną z atrakcji na przykład, no park.
Tak, no jest to park, za nami jest rzeczka. Są ławki. Ktoś sobie jedzie na rowerze. Ptaszek sobie krzyczy. <laughs> No i w sumie tyle. No i jeżeli chodzi o jakieś zwiedzanie, no to my tak naprawdę dzisiaj cały dzień spędzamy na chodzeniu od kościoła do kościoła. No i te kościoły są ładne. Byliśmy na przykład właśnie w tej cerkwi Świętego Ducha, bardzo fajna cerkiew. Właśnie taki klimat prawosławny, jeszcze tam zapach kadzidła. No ale to właśnie też dużo świadczy, wydaje mi się, o tym miejscu. Jeżeli skupiamy się na takich detalach, jak zapach cerkwi, <laughs> jak to, że ptaki śpiewają, no to to sporo mówi o tym, ile tu jest takiej zawartości w tym mieście.
Tak, no ja tutaj nie mam takiego uczucia, że mogę być przebodźcowana na przykład. Tu jest tak spokojnie, że człowiek to w sumie usiądzie i takie refleksje ma.